No dobra, poróbmy sobie parę zadań z tego nowego karnetu. Zobaczymy, jak ta gra pójdzie. Może jakiś wynik się by przydał. Lecimy, lecimy, lecimy. Co my tutaj musimy zrobić? Skrzynki otworzyć, tak? No dobra. Lecimy więc po skrzyneczkę. Tak, znaczy nie wiem, jak wy oceniacie, ale dla mnie spoko jest całkiem ten karnecik. Zobaczymy, zobaczymy. No dobra, skrzynki otwarte, można stąd uciekać. Zdupcam, użyjmy tego wiru. Jeszcze go nie używałem, zobaczymy, jak to działa. Kurde, podoba mi się to, że ta mapa jest taka nowa dla mnie. Niby nic, a jednak trochę pozmieniali. Dobra, tu nikogo nie widać. Mało ludzi zostało przy życiu przez to zadanie. Szybko się strasznie wybijają. Dobra, polećmy do tego drugiego wiru i spróbujemy kogoś sobie... A tam ktoś jest. No proszę, kolego, to zróbmy sobie zadanie z wirem od razu. To zrobimy dwa zadania w jednej grze. Cześć kolego, lecę po ciebie. Bum. Dziękuję, panu już podziękujemy. Dawaj pan, ty coś tam poleciało ciekawego na dół. Czy ja coś potrzebuję stamtąd? Zobaczmy. Naboje się przydadzą, to się przyda. Reszta nie. Dobra, lecimy dalej. Lecimy dalej. Może ktoś tutaj będzie. Z północy szedł. O, jest, dzień dobry. Oj, nie buduj się tak, nie buduj się tak. Oj Jezu, ale ty budowniczy. Jak zaraz zejdziesz do mnie na dół? No chodź, no chodź. O, cześć. Pyk, pyk, pyk. Jeszcze raz, dziękuję. Zajebiście jesteś. I to jest wasz problem. Jak się budujecie wysoko, to słabo gracie na dole.
Dobra. Lecimy dalej. Apteczka albo ognisko by się przydało. Trzeba poszukać następnej ofiary najlepiej. Hop, hop, jest tu kto? Hop, hop. Koledzy, gdzie jesteście? Ciekawe, czy w ogóle w tym sezonie są boty, bo jeszcze żadnego bota nie widziałem. No nie wiem. Dobra, pójdźmy może sobie... Oj, pieniek. Pójdźmy sobie może do zrzutu. To może być apteczka. A jak nie, to na pewno jakieś kile wlecą. Koło zrzutu na pewno ktoś będzie w samym środku strefy. <clears throat> Zaznaczymy sobie. To jest nasz cel. Strefa całkiem blisko pasuje. Oj, oj, ktoś mi zrzut zabrał. No dobra, kolego, przynajmniej wiem, gdzie jesteś. Serio, ty płyniesz na rekinie? No nie ruszaj się. Nie ruszaj się. Oj, chyba dostałeś, co? I znowu dostałeś. No nie ruszaj się, jeszcze raz. No ale masz loa, no stój. Znowu. Kurde no. Ilu was tam jest? Oj, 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 agresywny. Ale ty masz aima nawet, chłopie. Leczymy się. I możemy lecieć dalej. Nie widzę cię. Cholera, gdzie ty jesteś? Wolałbym się wycofać za górkę i go podjechać z drugiej strony. No poczekamy jeszcze.
Strzela się z kimś, to może być szansa. Szansa. O, tu jest kolega. No stój. Cholera, no. O, a tutaj kto strzela? Cześć, kolego. Przywitaj się. No, o, ale teraz zostałeś. No ładnie. No chodź jeszcze raz. Z trzy osoby tutaj są. Jeden odleciał. Na geje. No dobra. Tam jest jeden. O, ekipa. A z nim jest zadanie chyba jakieś, nie? Albo osiągnięcie. Z powaleniem ich. Możemy się pobawić trochę. Rekin sobie pływa. Zaraz cię nakarmię mięskiem. Leci, następny. Aha, ty się tam cały czas budujesz, tak? Dobra, może chłopaki cię poobijają. O, straciłeś shielda. 40, 24. No chłopie, masz głębokiego loła. Oj, głębokiego loła. To jest chyba ten motyw, kiedy mam cię podjechać. Rekinek, tylko mnie nie atakuj. Spokojnie, rekinek. Płyńmy, koteczku, płyń, koteczku. No dobra, gdzie jesteś? Uciekłeś do domu? Oj. Ja polecę za tobą, nie uciekniesz. Nie uciekniesz, kolego. O Jezu. Co on robi? Jak on kręci? No dalej wyjdź. Mhm. No wysuń się. Pyk, pyk. Ile? 1 HP. Przecież to kurde się nie dzieje. To jest przeznaczenie. 1 HP. Jezu, nie dojeżdżaj mnie. Nie dojeżdżaj mnie, jesteś gdzieś blisko. Nie dojeżdżaj mnie. Teraz to już na pewno musimy mieć ognisko. Jak on mnie kurde trafił? No dobrze. Upgrade'owaliśmy sobie broń, teraz trzeba znaleźć sobie przytulne miejsce do leczenia. Szukamy bandaży, apteczki, ogniska, wszystko nas uratuje. Tam ktoś jest. Musimy uważać. 101 to nie jest dużo HP. Jeden porządny spray po nas.
Oj. Słyszałem tą snajpę, słyszałem. Ktoś chyba widział, jak uciekałem. O! Tego potrzebowaliśmy właśnie. Się zaboksujmy. I się zbandażujmy. Coś słyszałem. Ej, ej, ej. Kolego, kolego, kolego. Co ty robisz? Co to było, ty? Widziałeś, że się leczyłem? Co koleś odwalił w ogóle? Dobra, weźmy tą snajpę. Idziemy dalej. Nadal by mi się przydało ognisko i duża pota już teraz. Tam jest zrzut na górce, ale tam ktoś jest. Na razie nie wbijamy tam, pójdźmy od drugiej strony. Weźmiemy sobie ten drugi zrzut. Będzie chyba szybciej, co? Jak sobie tak podskoczymy do tego zrzutu. Ej, no serio, czy wszyscy muszą mi zrzuty kraść? Kurwa, lagi lekkie. Oj, oj. Panie, ja mam lagi. Co się dzieje? Ja pierdzielę, czy to może się ogarnąć? What the f... Nie no, neta mam okej. Musi być z serwerem coś. No, no serio? Ty, on uciekł? O Boże. No nie widzę go. Dobra, wbijamy na tą górę i tyle w temacie. Zobaczymy, co tam będzie. Jakie lagi. Dobra, jesteśmy.
Wybijmy wyżej. A tu nas nie strącą. Pyk. Oj, chyba nie dolecimy. Trzeba z buta podejść. O. Wyskoczył. Cześć, kolego. 2, 3, 4. No, masz loła. Teraz się będziesz leczył, to ja ci wezmę high ground. Przejmę twoją bazę, chłopie. Teraz jesteś bezdomny. Gdzie jesteś? Znowu lecisz. Czy ty masz grapplera? Co zrobisz teraz? Zejdziesz do mnie na dół? Nie. Ty on grapplera. A czemu on grapplerem teraz może... No dawaj, dawaj. Znowu shielda ma. Czy on grapplerem teraz może otwierać spadochron? Wcześniej tak to nie działało. W sumie ulepszenie. Gdzie jeszcze strzelasz, chłopie? A może się pobawimy z nim. Zobaczymy, co zrobi. Zobaczcie, jak się buduje. Zobaczymy. Rozegramy to na spokojnie, nam się nie śpieszy. Ale no nie wierzę, jeżeli tą grę wygramy, czat, a mieliśmy 1 HP, to... Pog. Gdzie ty uciekłeś? No chodź, presja, to jest tak zwana presja, chłopie. Próbujesz coś zrobić i w tym momencie dostajesz presję. Pressing. Patrz, chcę podjechać. No nie poszło, co, kolego? I czemu to nie wchodzi? No przecież strzelałem prosto w niego. RNG tej broni czasami jest, o jest. Tylko z jednej strony Wolfa masa. Jest celniejszy. O Jezu. To nie był mój najlepszy strzał, tu cię nie ma. Gdzie jesteś? Kici, kici, kici. Kici, kici. No, no wyjdź. No już. To chyba nie mam za dużo amunicji. Nie, w sumie przesadzam, mam. Na ciebie starczy. Ciekawe, czy masz jeszcze leczenie jakieś. A może ci podjadę na blisko, co? Tak bawić się z góry. Będzie ciekawiej. 50-50. Zejdę do ciebie na dół i zobaczymy, kto wygra, co? Idziesz na to, chłopie? No widzę, że nie wychodzisz, więc chyba na to idziesz. Puk, puk. No dobra. Nie chcę się bawić. Tam siedzi, tam siedzi, dobra. To schodzimy.
No nie chce się bawić perfidnie. On tak cały czas się będzie chował. Dobra. Chyba nie ma sensu, co? Ani mnie nie próbuje strącić. Tylko może mieć bandaże, chociaż wątpię, nie? Tak go pobijaliśmy. No ale... Ja też nie mam za bardzo apteczki, żeby na kill off walić. No nic, dobra, chłopie. Możemy się tak bawić, mogę tak do ciebie strzelać, ty się będziesz bunkrował. A mogę po prostu zejść do ciebie na dół. Tu jesteś. I cię zdjąć. Cześć. No i winek, kochani, winek. Pierwszy winek w tym sezonie, także kod PrzemekUzumaki i wiadomo, o co chodzi. Trzymajcie się. Łapa, cześć, cześć. Fajnie czat to poszło, fajnie. Pierwszy winek pierwszego dnia, elo.